Ej, hej, dzisiaj będę testować słodycze. Tak, słodycze. Mam tutaj taki ryż. Szalający ryż, nie wiem. Yy, kosztował on złotówkę. Za tyle. Za tyle to kosztowało pięćdziesiąt groszy. Dobry. Daję ocenkę osiem albo sześć. Mamy żelki Haribo, ale one są w takiej nowej wersji, bo są one o smaku... Ten jest akurat o bananowy, ale ładnie pachnie. Ale dobra. Można je kupić w takiej cukierni za kilogram. Tutaj mam zmieszane żelki. I ósemeczka leci do tych żelek. Pistacje. Otwórzmy. Tak one wyglądają. Mm. Słodko mi. Kosztowało chyba jedenaście złotych.
I've been here for some time now. I know now whatever in this life.
Mm, takie słone. Słono-słodkie, więc daję dziewiątkę.
But your voice, forgive it, believe it.
Albo ósemkę.
Maybe someday
Mm, zdecydowanie ósemkę. No dobra, muszę temu dać dziewiątkę. Ale mam taki soczek.
I'm invisible. You don't see my face, don't see my face, it stays the same. Invisible dress, carry my heart away down low. Feel like I drowned in invisible keys. Let me out,
Ósemeczka leci do tego kompletnie.
invisible dress, carry my heart away down low. Feel like I
Kosztuje to pięćdziesiąt groszy. Kolejny odcinek będzie za dwadzieścia albo pół godziny.